Cześć, siemano, z tej strony Kamilo, to jest mój kanał, a ze mną jest...
MineGoocfTY siema, zostawcie mu łapki w górę, subskrypcję, bo będzie piosenka. Chcesz mieć piosenki?
No nie wiem, zobaczymy.
<laughs> Mogę ci pomagać piosenkami. Kanał ci założyłem, to mogę ci pomóc.
Okej, dziękuję, dziękuję. Możemy.
<coughs> Daj chwilę.
I dzisiaj będziemy grali sobie w Brawla.
No. Jeszcze wytłumacz, kiedy będziesz chciał odcinki, wrzucać wszystko.
No. Wpadajcie też na kanał MineGoocfTY.
Będzie link w opisie.
No.
No nie będzie linku, ale będzie nazwa. Proszę, wysłuchajcie.
No.
No.
I dzisiaj zos- i próg łapek to jest... To są pięć łapek w górę i dwie subskrypcje. Jak to zrobicie, to będę do, to będzie do, to będzie fajnie. D.
Pomocy?
D.
Ej, ledwo, ledwo, ledwo żyję.
Pog.
I stop. To, to I Q.
Pol dostał.
O, patrz, ile.
Uciekaj, uciekamy, uciekamy.
O nie, ból, ból, powolnij go, proszę cię.
Czekaj, nie, rozwalajmy tego.
Muszę się wyleczyć trochę. Tak?
Weź go obijaj.
Nie strasznie, bo to ciebie.
Okej, pog.
Da, da się tylko wyleczyć mi.
Okej, dawaj, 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 ja mam mało H P, mało H P, mało H P.
Lol? Ja też. Oła, kur... Kur, pierdziel od... Ja, nie, nie idź! Tylko z nim chodź, tylko. On ma, on ma, on, on ma mały dystans. O, dobra. Za trzy, dwa, jeden, w środku. On ma mały dystans.
Kur.
On nie jest, on nie jest grubasem.
Daj tego grubasa, śpier... Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Tam.
Nie.
Kur.
Okej.
No. No coś. To i daj, pięć minut będzie odcinka.
No.
No, jak to, to odcinek montujemy. Ile masz, spójrz.
Dwie minuty.
Wychodzi. No, no to może jeszcze jedna gierka.
Jeszcze takie dwie gierki. Może jak...
Jeszcze powiedz, że...
No i jeszcze, i jak gracie w, Robo w Robloxa, to weźcie, zaproście mnie do znaj Kamil.
I mnie też można.
Ja się nazywam Kamilo jeden pięć dziewięć, a ty?
Yy, mister Lagu.
Dokładnie.
No, i lecimy. Da, dawaj, tańczymy. Ej, szkoda, że naprawdę.
Oh yeah, oh yeah. Take the L. Ty, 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 ty.
Ej, szkoda, ej, szkoda, że naprawdę, że Brawl Stars nie, nie doda tego.
Ta, emotek.
Pa, taki ból tańczy, patrz, taki ból tańczy tego, o, yy, yy, jak to było?
Wisha.
Słysza, o. I, <laughs> I taki ból taką strzelbą.
Albo take the L.
Nie, słysza takiego, patrz, taki ból strzelbą i tak tu, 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 tu.
No.
Ej, patrz, patrz, jak ta się łapka kołysze.
osiem bit, osiem bit.
Masz ramot?
Nie musi.
Uciekaj. Dawaj, dawaj, chodź, a lagi. To nie poruszanie się. Dawaj, chodź, chodź, chodź do tych krzaków, gdzie ja jestem.
O kurczę.
Jestem?
Uciekaj.
M M.
O Jezus. Wszystkie teamy są.
Miałem lagi takie, że nie mogłem chodzić.
Jesteś.
Kur.
Cze.
Przepraszamy. Już ile mam odcinka? Bo dzisiaj będzie taki krótszy odcinek. Trzy minuty.
Trzy minuty.
No to się jeszcze skąd przywitać.
No. No to papa widzowie. Zostawcie.
Suba, lajka konieczne, żeby było więcej filmów ze mną. I może z Minecrafta będzie.
No.
Pa.
Pa.